Raz, raz.
Raz, dwa, raz. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Ręce patenę. Każdy, kto idzie do Komunii Świętej, przekłada komunikant na patenę. Dobrze?
Śpiewa i kręte strumyki, palcie cieniste gaiki i kręte strumyki. Z morza falami, pełen ludnia skrzydłami. Chryste,
Ich wyprzedzajcie. Nie opuszczajcie się w gorliwości, bądźcie płomiennego ducha, pełnijcie służbę Panu. Weselcie się nadzieją, w ucisku bądźcie cierpliwi, z tymi, którzy się weselą, płaczcie z tymi, którzy płaczą. Bądźcie zgodni we wzajemnych uczuciach, nie gońcie za wielkością, lecz niech was pociąga to, co pokorne. Oto Słowo Boże.
Alleluja.
Maryjo, która uwierzyłaś, że spełnią się słowa powiedziane Tobie od Pana. Alleluja, Alleluja.
Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Wtedy Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu moim Zbawcy, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, święte jest Jego imię, a Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, co się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Ciebie prosimy za niewytrwałych, aby w Bogu odnaleźli potrzebną motywację i moc. Ciebie prosimy za Damiana, Kamila i Miłosza, aby Bóg otaczał ich swoją opieką, udzielał im wszystkich potrzebnych łask i błogosławił w ich życiu. Ciebie prosimy.
Maryjo, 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 odmień nasz naród na nowo. Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, Błogosławiony, który idzie w imię
I ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Sobie, kochać Ciebie, służyć Tobie, kochać Ciebie, służyć Tobie. W tej białej hostii, gdyż Bóg mój żywy, chociaż ukryty, ale prawdziwy. Jezu, postanawiam sobie kochać Ciebie, służyć Tobie, kochać Ciebie, służyć Tobie, służyć Tobie, kochać Ciebie, służyć. Jezu, postanawiam sobie, Jezu, postanawiam sobie kochać Ciebie, służyć Tobie, kochać Ciebie, służyć Tobie. Broń mnie od złego. Jezu, postanawiam sobie kochać Ciebie, służyć Tobie, kochać Ciebie, służyć Tobie. Jezu, postanawiam sobie kochać Ciebie, służyć Tobie, kochać Ciebie, służyć Tobie, Tobie, kochać Ciebie, służyć Tobie. Jezu, postanawiam sobie kochać Ciebie, służyć Tobie, kochać Ciebie, służyć Tobie.
Już przyszedł Jezus ukochany, by leczyć wszystkie nasze rany. Pan ziemi i jasnego nieba, w postaci Pan prosi, stół nakryty czeka. Bóg zniża się aż do człowieka. Najmilsza uczta rozpoczęta. Jezu, Ty się łączysz z nami, więc serca nasze Ci składamy. Twa miłość zawieść nas nie może. Błogosław nam Boże.
Błogosławmy Panu.
Bogu niech będą dzięki.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże. Zbieracie te nasze uroczystości swoją obecnością i śpiewem. I dziękuję bardzo strażakom z Klusek za prąd. To tak to byłoby nas słabo słychać bez tego. Dzięki też, że tak jesteście na każdą prośbę właściwie, bo ten proboszcz teraz tak cuduje z tymi mszami w objawieniu, że co i rusz to msza w objawieniu. No ale teraz chyba najbliższa dopiero w sierpniu, bo to już nie będzie kiedy, 15 sierpnia dopiero. Bo teraz już jutro zaczynamy czerwiec, miesiąc ku czci Najświętszego Serca Pana Jezusa. Serdecznie zachęcam.
Panno Święta, o usłysz naszych wołań głos, miłości Bożej dźwiga Pęta, to nasza próba, to nasz głos. Błogosław słodka Pani, błogosław wszelki stan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan. My chcemy Boga w rodzin kole, w troskach rodziców dziadek znak. My chcemy Boga w książce, w szkole, w godzinach wytchnień pracy dnia. Błogosław słodka Pani, błogosław wszelki stan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan. Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.